Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was coś, co może okazać się niezłym hitem sprzedażowym w kategorii obudów komputerowych. Mowa oczywiście o nowości firmy Krux, czyli obudowie Trek Max. Zapraszam na recenzję. Nowy, większy brat. Takim mianem jest określana ta obudowa przez swojego producenta z dopiskiem Max. Jednak czy rzeczywiście jest aż tak wymaksowana? To postaram się dzisiaj dla Was sprawdzić. Trek Max należy do obudów z rodziny Midi Tower, który pomieści w swoim wnętrzu płyty główne formatu A T X, Micro A T X oraz Mini I T X. Frontowa część obudowy została zaprojektowana tak, aby zapewnić jak najlepszy dopływ świeżego powietrza z zewnątrz. Jej struktura, przypominająca drobno rozmieszczone kryształy, potęguje efekt wizualny wentylatorów umieszczonych tuż za nią. Boczna część to pełny panel ze szkła hartowanego, uwydatniający wnętrze zwartej, ale dobrze zaprojektowanej konstrukcji, która ma wystarczająco miejsca, aby pomieścić karty graficzne o długości dwustu dziewięćdziesięciu milimetrów. Konstrukcja tej obudowy pozwala na montaż czterech dysków w dwóch różnych konfiguracjach. trzy i pół calowe napędy montujemy w piwnicy w specjalnie wyznaczonych do tego celu miejscach. Dyski S S D montujemy na przedniej stronie tacki płyty głównej lub w miejscach, gdzie wcześniej zainstalowaliśmy dyski H D D. Warto również przyjrzeć się systemowi chłodzenia oraz filtracji. Krux Trek został wyposażony w trzy filtry przeciwkurzowe. Pierwszy duży filtr typu mesh znajduje się za frontowym panelem, drugi został umieszczony pod zasilaczem, natomiast trzeci filtr siateczkowy mocowany na magnes znajduje się na topie obudowy. Ta obudowa pomieści łącznie do ośmiu wentylatorów, z czego dwa montujemy na topie, kolejne dwie sto dwudziestki na piwnicy, trzy wentylatory sto dwadzieścia milimetrów na froncie oraz jeden, jak widzicie, sto dwudziestomilimmetrowy jest zainstalowany z tyłu obudowy. Jest to oczywiście wentylator wyciągający, który otrzymujemy w standardzie. Ja na potrzeby tej recenzji zamontowałem dwa sto dwudziestomilimetrowe śmigła na froncie, tak aby móc dla Was zrobić podstawowy test temperaturowy. Nie możemy oczywiście pominąć kwestii systemu chłodzenia procesora. Zamontujemy tutaj chłodzenia powietrzne o maksymalnej wysokości sto pięćdziesiąt dziewięć milimetrów lub systemy chłodzenia cieczą typu A I O chłodnice dwieście czterdzieści. Przejdźmy zatem do testów. Testy zostały wykonane w kilku tytułach, uśredniając wyniki temperaturowe z najcieplejszych komponentów całego zestawu. Pomimo zdecydowanie mniejszych rozmiarów, Trek Max broni się dużym meszowym frontem, który wtłacza ogromne ilości chłodnego powietrza z zewnątrz. Temperatury na karcie graficznej były o dwa stopnie niższe niż w obudowie Halo, natomiast temperatura procesora wzrosła o sześć stopni Celsjusza.
Czas na kilka słów podsumowania. Ta wbrew pozorom niewielka obudowa posiada całkiem niezłe właściwości w temacie cyrkulacji powietrza, co widać na wykresach, a co jest spowodowane tym ogromnym meszowym frontem. Posiada ona również wystarczającą ilość przepustów, abyśmy mogli odpowiednio przeprowadzić wiązki od naszego zasilacza. Jeśli chodzi o miejsce za tacką, to myślę, że miejsca jest wystarczająco, aby odpowiednio zaaranżować nasze okablowanie, jeśli posiadamy płaskie wiązki zasilacza. W przeciwnym wypadku tego miejsca mamy około półtorej centymetra. Co do samej piwnicy, jest ona dość pojemna, bez problemu zmieścimy tutaj standardowe zasilacze o długości do stu siedemdziesięciu milimetrów. Natomiast jeśli zrezygnujemy z klatki na dyski trzy i pół cala, wtedy tego miejsca mamy automatycznie więcej i możemy tutaj zainstalować o wiele większe konstrukcje. Jeśli miałbym na coś w szczególności zwrócić uwagę, to z pewnością będzie to brak przez jednych uwielbianego, przez drugich znienawidzonego R G B. Jako że jest to obudowa z oknem, to aż prosi się o chociaż jeden wentylator, który rozświetliłby wnętrze tego całkiem ciekawego case'a. Natomiast myślę, że obudowa broni się swoją ceną i należy jej to po prostu wybaczyć. Tak więc kochani, linki standardowo w opisie filmu. Na dziś to wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Subskrybujcie, lajkujcie, trzymajcie się, cześć!